Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzynastym, mam nadzieję, że nie pechowym odcinku z Minecraft Solo Survival w przestworzach. Słuchajcie, bo tak jak mówiłam, będziemy teraz zbierać sobie troszeczkę drewna tutaj na, na co? Na to, żeby nam tutaj, wiecie co, zrobić ten mob grinder, czy jak to tam się nazywa, Boże, jakie to wielkie wyrosło. Czyli ja, jeżeli ja to tutaj zwalę, to spadnie, tak, spadnie cały, ale fajnie. Ale bajerka. <laughs> Ale bajerka, ale fajnie. Jak to się nazywa? Bambus. Hashtag bambus. Wszyscy piszemy hashtag bambus w komentarzach. <laughs> Ale fajne. O właśnie, i czekamy na drzewa, aż nam będą rosnąć i będziemy zbierać drzewo, ale żeby nie było, że my cały <laughs> dzień, cały odcinek, całe piętnaście czy tam osiemnaście minut siedzimy tutaj i te drzewa walimy, jakkolwiek dziwnie to brzmi. No, no nie będziemy tego robić, tak? Będziemy to robić w międzyczasie, jak tylko coś wyrośnie, no ale nie cały czas, więc też bez przesady. Dwa drzewa bym potrzebowała właśnie. Okidoki. Jedno, drugie, niech sobie rosną. A my, słuchajcie, w tym odcinku, no trochę przyszalejemy. Gdzie jest kot? Ja słyszałam gdzieś kota. Ała, kurde. Dobra, gdzieś kot jest na pewno. Nie wiem gdzie, ale gdzieś jest. Żółw też na szczęście jest. Nie wiem gdzie. A tam jest kotek, dobra. Bo tak pomyślałam, tak, pom- tak myślałam, co zrobić w tym odcinku, żeby nie było zbyt, zbyt. No i sobie, słuchajcie, wymyśliłam, że nie mam kobla. I będziemy kopać koble. Nie no, żartuję, spoko, żartuję, żartuję, spokojnie, żartuję. Ale kobla muszę chociaż tak kilka, kilka sobie zdobyć, bo będę potrzebować. I co będziemy robić? Musimy, słuchajcie, podkopać sobie te wyspy, które tam nam zostały i wydobyć z nich tego dyrta i to wszystkie rzeczy, które tam są, te itemki. Wiecie, o co chodzi. No, wypadałoby to ściągnąć tutaj. Więc pozwólcie, że zrobię tutaj sobie kilka łopat. Okej, to zostawimy. Jedną łopatę też zostawimy na wszelki, resztę weźmiemy ze sobą. I wiaderko, jedno wiaderko z wodą muszę wziąć z środeczka, okej. O, tutaj cobblestone jeden, jak miło. Co jeszcze będę potrzebować? Cobblestone, no to jakieś i, i drewno. Dobra, może być dębowe. Hmm. No i co? W którą stronę najpierw idziemy? W tamte? Czy w tamte? Może w tamte. Może chodźmy w tę stronę. O, ile tutaj w ogóle tych pięknych rzeczy. Yy, w ogóle łapeczkę w górę mile widziana. Jeżeli ktoś miałby ochotę dać, to ja bardzo chętnie przyjmę i poproszę i dziękuję i kocham was, tak ja. No. Yy, panda sobie nadal tutaj siedzi.
E, nie będę jej stąd zabierać, bo myślę, że wygodniej jest jej tutaj. Tutaj muszę to zbić, żeby się na dół dostać jakoś. Okej, tak będzie w miarę bezpiecznie. Mm. Jezus Maria, dobra, to nie jest bezpieczne. <laughs> Zróbmy to tak. Okej. Okay. Teraz teoretycznie nie wiem, w którym miejscu jest ten. Dobra. Chyba na tym. Ale to się zaraz okaże. Jak zwalę jedno. Na pewno na tym? Nie. Na tym albo na tym. Zaraz zobaczymy, na którym to jest. Dobra. Czyli na tym, na którym ja stoję, tak. Dobra, jesteśmy bezpieczni. I teraz wszystko, co tutaj jest, cały ten dirt i wszystko tutaj trzeba sobie niestety wziąć i zabrać, bo to nie będzie potrzebne w ogóle, ale nam się przyda na pewno kiedyś do czegoś. No dobra, no jeżeli już wszystkie wyspy, no to wszystkie, tak? O, żelazo, proszę bardzo, takie piękne. A właśnie, przecież mam łopatę. To dlaczego ja się męczę, nie? Po co się męczyć, jak można w ten sposób to zrobić o wiele szybciej, łatwiej i przyjemniej. Cicho, pani pando, żeby tylko ta pani panda tam nie spadła, nie? Okej, to jeszcze sobie mogę zwalić. Nie przyniosłam sobie żadnej siekierki. No właśnie, nie przyniosłam żadnej siekierki, ale to nic. Pójdziemy sobie po jakąś. Zaraz, za parę minut. Okej. Mm, Okej, czy to już jest ostatni poziom? Tutaj stąd sobie jeszcze ściągniemy. Tyk, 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 tyk. I od razu będzie więcej dyrta. Zobaczcie, ile mamy dyrta. <laughs> Normalnie bym się tak nie cieszyła z dyrta. No ale... No ale... I to już jest ta warstwa górna. Dobra. Serio, nie masz gdzie stać. Rzeczywiście chcesz tutaj wpaść, tak? Wynoś się, posuń. Muszę iść po siekierkę i sobie tak muszę zaznaczyć, w którym miejscu mogę się kopać bezpiecznie. Biegnie, biegnie renifer przez łotwę. A, właśnie.
Miałam oświetlić tam, a nie oświetliłam. Boże, jeszcze tu to wielkie drzewo nam wyrosło. Dajcie mi... Yy, serio. Weź. Do wody. Won. Dajcie mi jakieś pochodnie. Mam trzy pochodnie. Tylko trzy pochodnie. O Jezus, jak mało. No dobra, no to trzema pochodniami chociaż oświetlimy tę platformę. Żeby nie było. Okej. O, <laughs> no to się nam normalnie wpadło. Nie wiem, jaką miniaturkę zrobić do tego. Panią pandę zrobimy zaraz. Yy, siekierka, siekierka, siekierka. Gdzie jest siekierka? Tyle aż łopat nie potrzebuję. Gdzie jest siekierka? Nie mam siekierki. Ja pierdziuśka. Siekierka, dajcie mi. Raz, dwa, trzy. Siekierka, dajcie mi. Raz, dwa, trzy. Dwa potrzebuję patyki na siekierkę. Dobra, mam. I wypadałoby co zrobić? Mhm, ta, ściąć te drzewa przy okazji. Skoro już obiecałam, że będę to robić, więc powinnam to zrobić. Tylko to może tego dużego bym nie ścinała, bo to nie będzie o wiele dużo więcej roboty. Też jest niby duże, ale takie, takie wiecie, takie jeszcze się da przejść, bo tam tylko jest jedna odnóżka taka malutka, a reszta należy do tego drugiego drzewa, więc spoko. Chociaż w sumie tamta odnóżka należała do tego drzewa. Do tamtego, którego nie ruszałam. Dobra, nieważne. <laughs> Wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi. Zobaczymy, ile w ogóle drewna uda nam się w dzisiejszym odcinku ogarnąć. Yy, może posadzimy, żeby rosły, co? I tutaj jeszcze dwa. Piękna sprawa. Niech rosną. Niech rosną. Yy, żelazo odłożymy, dyrta odłożymy. Wiadro wody. Dobra, mogę iść dalej. Biegniemy. No, wypadałoby w ogóle tego się pozbyć jakoś. A to zaraz się... O kurde, nie wziąłem... Dobra, to będę mia... nie będę miała drewna. O Boże święty, no jak ja tak mogłam? No przecież ja nic nie mam, no po co ja tutaj przyszłam? <laughs> O, come on! Lociak! Działcha, weno czasem trochę pomyśl. Pomyśl, działcha, co robisz. Jak możesz iść bez drewna? Ach, coś jeszcze potrzebuję? Tak. Dobra, to sobie zjemy. Na pewno niczego więcej nie potrzebuję? Dyrt, drewno, dobra. Lecimy. Od razu zwalimy to, co na górze tam wisi, bo przecież to nie zniknie, bo to jest chyba zrobione przez twórcę, a nie wyprodukowane przez naturę. Do tego trzeba się dostać, to trzeba wszystko niestety ręcznie zwalić. O Jezu, no panda, no! No ta jeszcze w ogóle najlepiej spadnie, nie?
Dobra. I niszczymy listki. Niszczymy, niszczymy. Niestety. Mogłabym je ściąć, ale niepotrzebne mi są listki. Ale za to mam sadzonkę. Jak miło. Jakbym miała cztery, to może by posadziło się tego dużego drzewka. Chyba mam jeszcze trzy. Posadzimy? O, posadzimy. Tak, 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 tak. Posadzimy. O, w ogóle jakaś dziwna chmura idzie. Yy. Znaczy tak, ta panda w ogóle prosi, cię, prosi się o śmierć, nie? Jak to nie? Oczywiście, że tak. Yy. Hmm. Weno się posuń, dziołcha. Dziołcha. No, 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 no i to jest właśnie to, no. I ty musisz tutaj stać. Zamiast iść sobie na środek. O właśnie. Weno się pokaż. O, pięknie. I teraz wszystko to drewno trzeba niestety zwalić, żeby nie przeszkadzało. Tak nie odzyskamy tego drewna. Marne szanse, żeby odzyskać to drewno. No ale lepiej drewno stracić, które mogę sobie wyprodukować, niż stracić dyrta, którego nie mamy w produkcji. Niestety. Okej, i tutaj... Aha. Cicho. Wiem, to jest marnowanie drewna, ale trudno. I tak bym go nie odzyskała, więc tego... Aha, to i tak muszę zniszczyć. Świetnie. Świetnie. O, to... Z... O, a, gdzie jest mój dyrt? Mam dyrta, dobrze. Żebyś nie wpadła tutaj. Zarazo. A, i od razu na to by można było iść. U, rozrosło się. Wszakże jedno, ale zawsze jedno się rozrosło. Dobra, to może ten muchomor niech sobie tutaj będzie. O, na rogach posadźmy. Tutaj w sumie chyba bym nawet nie, nie zabierała tej ziemi. Chociaż... A po co... Hmm. Może tego mushrooma to może byśmy w ogóle rozrośli. Ha, z, to, z, to, z tym, co mamy na dole. Tylko jak to jest głębokie. Jeden, dwa, na trzy kratki. Hmm. Nie podoba mi się ten nowy system rozlewania wody. Bardzo mi się nie podoba. Bardzo się go obawiam.
Dobra. I teraz tak. I tutaj jestem bezpieczna. Dobrze. Lecimy, proszę Państwa. Lecimy po kolejnego dyrta. Lecimy, lecimy. Mmm, dziołcha myśl. Dziołcha myśl. Ej, tutaj jest w ogóle bardzo dużo żelaza. Cwaniaczki chyba specjalnie tutaj ukryli, bo wiedzieli, że nikt nie będzie chciał po mushrooma iść, nie? Nikomu się nie będzie chciało mushrooma. Wow, naprawdę tutaj dali dużo żelaza. Masakra. Masakra. Okej. Ostrożniej muszę chodzić w takim razie, więcej zbierać, mniej rzucać w przepaść. Ale wow. Postarali się, naprawdę. Zaraz chyba znowu będzie padać deszcz. Ostatnio cały czas pada deszcz u mnie. Ale co poradzisz? Nic nie poradzisz. Chcesz mieszkać w mieście, to licz się z tym, że cały czas deszcz tutaj pada, nie? Nie, to nie jest prawda. Po prostu mamy taką wspaniałą pogodę aktualnie. Dobra. Hmm. Straciliśmy jednego dyrta. Ale szybko się, ojejku, rozrasta to. Dobrze. Zaraz rozrośniemy bardziej tę wyspę. Tylko dajcie mi tego dyrta, a nie, niech, niech, niech on nie spada. Okej. Okej. Hm, kto jest zaczepisty? Nie, my jesteśmy zaczepiści. Dobra, tędy wychodzimy, więc wszystko trzeba teraz zwalić. Ojejku. A nic nie poradzimy. Papa drewienko. Papa, będziemy tęsknić wszyscy. Oj, wszyscy będziemy tęsknić. Ja najbardziej. Tu będę miała wyjście. Na tym. Dobra. I w górę uszy. W górę. Papa. Najbardziej mi się zdenerwuje, jakbym teraz spadła, nie? Chociaż w sumie nie, nie będę rozrastać tego mushrooma. Nie ma po co. Tyle wystarczy, niech sobie rośnie. Jak będzie chciało rosnąć, to i tak będzie rosnąć. Tylko ty się za... <laughs> przerób. I co? I pozostaje nam to wielkie drzewo do, do, do ścięcia, nie? Jeszcze zobaczymy, czy będą te, czy mam jeszcze jakieś tropikalne sadzonki, to by się tam posadziło taką jedną wielką. Mm, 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 mm. Zaraz zobaczymy, zaraz obczajmy, ile ich mamy. Minimum, znaczy muszę mieć cztery. O Jezu, jak to się rozrosło strasznie. Nie. Miau, no już. Ty mi tam nie wskakuj, ja to muszę przerobić. Yy, czy ja słyszałam?
Serio? Znowu? Co jest z tobą nie tak? Serio? Dobra, dajcie mi kobla. Mam dosyć. Jeszcze coś mi płonie? Serio, pod wodą nawet płonie. Ja pierciu. No nie, no dobra, na razie spoko. Ty mi nie wychodź. Była piękna koblarka, ale w tym miejscu jest dużym niebezpieczeństwem. Muszę to jakoś tak zrobić. Okej. Powolutku. Damy radę. Najwyżej będzie taka jedna wielka kupa. No trudno, no. Przynajmniej nic mi nie będzie płonąć cały czas. Bo to chodzi o to, że ja za daleko odchodzę i ta lawa, nie wiem, jakoś tak dziwnie się inaczej wtedy zachowuje. Nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Zaś znowu muszę... Ja pierniczę, znowu kolejny. No świetnie. Akurat nie tutaj chciałam to postawić. Ech, chyba pożar jest już wpisany w tę wyspę. Ty, w ogóle ile tego spłonęło? Dobrze, że wróciłam. Przecież całą wyspę by mi zjarało. Tutaj jeszcze jedno. No i z tej strony trzeba jeszcze podmienić. Okej. To było ryzykowne, wiem. To było bardzo ryzykowne. Okej. I teraz to już nie ma jak. Nie ma. Nie ma. Powiedzcie, że nie ma. Płotki, kolejny raz płotki. Ile tych płotków to będę potrzebować? To są gate'y, nie? Dobra. Bardzo dobrze. Cyk, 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 cyk. Sześć powinno starczyć, chociaż nie jestem przekonana. Cyk. A nie, jednak nie. W sumie tak dużo nie spłonęło, niż bym myślała. Tam w następnym odcinku. Tam już byliśmy. A, miałam sprawdzić te... Panie... Y... Tu. No, super. Y, te... Mam cztery, idealnie mam cztery. Dobra, to lecimy, słuchajcie, szybciutko sadzimy tą poczwórną.
Może wyrośnie takie wielkie, wielkie, ogromne drzewko szczęścia. O! O, obczajcie, jak tam szybko zaczęły rosnąć te czerwone. Pochodnia była za blisko. Yy, jeden, dwa, trzy, cztery. Nie! Mm, tylko cicho. No te pochodnie też zniszczymy. A, dobra, bo to tylko jedno urosło. No ale urosło. Dobra, zostawmy to tam. Niech sobie będzie. Cicho. Tu tutaj damy może to... Nie, nie, nie będziemy ci dawać pochodni, bo jeszcze ją zjesz, pando. Hi, hi, hi. Idziemy ściąć jeszcze to drzewo jedno. Myślę, że damy radę. Ale na pewno nie to duże, te dwa małe ściemy, ściemy, ściemy. <laughs> Ściemy, ściemy. Mam tutaj dziewiętnaście minut. O, szaleństwo, total szaleństwo w ogóle. Co tu się dzieje tutaj? W ogóle nie wiem. Nie ogarniam, błagam, niech to nie będą duże drzewa. Chyba tylko te małe. No i dobrze. Te małe się szybciej, łatwiej ścina niż te wielkie, okropne. Okej. To jest to wielkie, tutaj jest jeszcze jedno. Mamy to. I teraz dajcie mi sadzonki. Naprawdę więcej nie wpadło na razie? A i tak mam cały stak, więc spoko luzik. O, jabłuszko, proszę bardzo. Proszę bardzo. No i fajnie, no. No dobra, to na dzisiaj będzie to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę, a my słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Ta. No właśnie. Także trzymajcie się, do następnego. <laughs> I żegnam was tym wielkim drzewem. No, to trzymajcie się i cześć!